Hej ludzie! Dzisiaj właściwie taka zapowiedź tego, co nadchodzi. Dwa nowe tematy przed grubym weekendem, a gruby weekend dla mnie oznacza przełaj oczywiście, więc w sobotę e, na rundzie Syrenka C X na Stadionie Narodowym trening z Bartkiem Miklerem. E, niedziela to będzie wyścig przełajowy, e, oczywiście Syrenka C X. E, I co? I tym razem będzie to wyścig w halloweenowym stylu, abstrahując od tego, co kto sobie myśli e, o Halloween. Ja mam to gdzieś, ale generalnie jeżeli jest okazja do tego, żeby się przebrać i powygłupiać, to jestem pierwszy. E, więc będzie śmiesznie. Więc postanowiłem e, zabrać ze sobą kibiców na tę okazję. E, kibiców, czyli moją rodzinę. Ale żeby moja rodzina miała szansę przekoczować jakoś e, w czasie, kiedy ja będę się zarzynał w trupa, to, to biorę ze sobą kampera. Jedziemy kamperem i jadę w tym momencie po, po kampera do firmy M G Campers Lublin, albo jak kto tam woli M G Campers, żeby było bardziej anglojęzycznie. E, polecam sprawdzić, e, zalajkujcie na fejsie, e, będzie wtedy więcej kontentu związanego z kamperami. E, firma M G Campers Lublin ma szeroki zakres kamperów, można znaleźć coś mniejszego, większego, starszego, nowszego, większego, droższego. Każdy znajdzie coś dla siebie generalnie. E, więc lecę po tego kampera, ale pewnie zauważyliście, że nie jadę samochodem, tylko jadę rowerem. Ale nie jadę takim zwykłym rowerem, tylko jadę składaczkiem. A żeby było śmieszniej, to to jest e-bike, ok? Więc to jest e-bike składaczek, którego dostałem. Więc to jest e-bike składaczek, którego dostałem od firmy Fiido. E, I jakby Fiido ma bardzo mocny marketing i rozsyła swoje sprzęty na lewo i prawo e, ludziom, którzy mają jakieś tam, e, jakieś tam media społecznościowe. Więc dostałem jeden taki sprzęcik e, i mam wyrazić swoją szczerą opinię na ten temat. E, Fiido nie sponsoruje mojego kanału. E, mam powiedzieć to, co uważam na ten temat, więc, e, więc spoko. Są ogólnie chyba pewni swojego sprzętu, e, skoro, skoro mają takie podejście i okej. Okay. E, nie powiem wam za dużo na razie na ten temat, bo jeszcze nie objeździłem dobrze tego rowerka, ale <laughs> Ale banan nie schodzi mi z twarzy. I okej, od e-bike'ów rośnie brzuch, a nie noga. E, Mi to nie grozi przy moim e, poziomie treningu, przy moim sposobie odżywiania. E, A e-bike'i jest to na pewno świetny sposób dojazdu do roboty, do sklepu, rehabilitacji również, no i dojazdu po kampera. Więc niedługo będzie więcej na ten temat. Cóż, idę po tego kampera. M G Campers, zostawcie łapkę w górę na, na ich profilu facebookowym, szczegóły w opisie filmu. Do zobaczenia za chwilę. No i jestem w kamperze. No i jestem w kamperze. Składaczek e-bike wylądował w bagażniku tego kolosa. Jest to duży kamper. Jest dużo miejsca. Jest fajnie. Można zabrać wielu kibiców. No cóż, M G Campers Lublin, sprawdźcie na Facebooku, zostawcie im łapkę w górę, a na pewno będzie wtedy więcej kontentu kamperowego. Myślę, że jest to fajna opcja dla, dla kogoś, kto robi właśnie wypady na trening czy starty na rowerze, więc, więc cóż, tyle na dzisiaj, niedługo będzie więcej. Dzięki za oglądanie, czołem, hej!